Wszystko, co zobaczycie, będzie improwizowane i stworzone na podstawie waszych sugestii. Przywitajcie gorąco gospodarzy dzisiejszego wieczoru. Przed wami grupa ad hoc. Alan Pakosz, Jan Malinowski, Michał Jeffrey Ociepa, Michał Próchniewicz. Oprawa muzyczna ImproBand.
W naszym show jest czas na przerwę. Przerwę na piosenkę. Zaśpiewamy dla was piosenkę z musicalu, pewnego musicalu nieistniejącego, z musicalu pod tytułem... Mam wrażenie, że musical Chicago jednak istnieje. Jakiś inny tytuł musicalu. Nowy Targ. Ktoś tu lobuje swoje miasto. Musical pod tytułem Nowy Targ. Jaki może być hit z musicalu Nowy Targ? Jaki utwór? No, w... Święty, y, świetny korzuch usłyszałem z tej strony. Piosenka Świetny korzuch z musicalu Nowy Targ. Zapraszam na przerwę na piosenkę.
Korzuchy, futra, ocieplenie ludzkie.
Jestem, ja tu, ja tylko czuję, od, od paru dni jest sobota, jest targ w targu, yy, potrzebuję odzienia.
Wygląda jak kura, a to druga skóra.
Nie, nie, nie musi mi pan tego reklamować.
Ciepła, ciepła, pójdziesz do piekła.
Jest mi potwornie zimno, przyjechałem tutaj w góry, przyjechałem po prostu z centralnej Polski, przyjechałem, gdzie jest ciepło normalnie już w marcu, a tutaj śnieg widzę warstwami jest.
Proszę pana,
Ja byłem przygotowany na coś innego, jestem nieodpowiednio ubrany.
proszę pana, świetnie pan trafił. Naprawdę, yy, na moim stoisku kupi pan wszystko.
Może być ten koc. Może być, proszę te kapcie z futerkiem z owcy, poproszę ten koc i coś jeszcze jakbym zarzucił na plecy, to byłoby mi naprawdę miło i ciepło.
Futerko? Korzuch.
To pan sprzedaje.
Ale ja wszystko mam świetne. Nie potrafię się zdecydować.
Ale proszę pana, ja nienawidzę kożuchów. Zawsze jak byłem mały, miałem, kazali mi zjeść kożuch z mleka, piłem mleko, był tam kożuch, miałem odruch wymiotny. Boję się, że jak założę to, co lepiej.
Jak, ty, jak tylko nie będzie wsadzał go sobie pan głęboko do gardła,
Już, o, może mi pan tak trzymać, jest mi cieplej po prostu.
wszystko będzie okej.
Ubrać kożuch, nie wsadzać do gardła. <laughs> Nie wiem, czy zapamiętam. Ja już płaczę, wie pan dlaczego? Moja żona zamarzła wczoraj. Była tak blisko targu. Mówiłem, wytrzymaj jeszcze jeden dzień.
Nie wytrzymała.
Ona jest już po drodze zamarzła. Może jak zarzucę na nią ten korzuch, jeden na siebie, a drugi dla żony, może ona wstanie jak, nie wiem, królewna Śnieżka, czy kto tam spał.
Śpiąca królewna.
Śpiąco, no to jest... Ja, jest mi zimno. Inaczej myślę, wolniej myślę.
Bredzi pan.
Moje myśli też zamarzają.
Okryję pana.
To było bardzo miłe, dlatego że mam bardzo skostniałe ręce. Tak naprawdę boję się, że jak ruszę ręką, to mi odpadnie.
Dam panu rękawiczki. Albo te ciapcie, które pan sobie wybrał. Proszę założyć ciapcie na ręce.
Ciapcie na ręce? To nietypowe, ale o! Matko, i nie... O! Jestem jak Olaf Bałwanek.
Gdzieś jeszcze jest zimno?
Teraz jest mi już znacznie cieplej. Teraz już czuję się znacznie lepiej. Nikt mnie nie ogrzał tak, nawet żona mnie tak nie grzała.
Dlatego tam została.
To prawda, chociaż się do mnie przytulała.
Rady nie dała.
Teraz nie wiem, czy wrócić do starego życia. Czy tu zostać z panem i sprzedawać z futra okrycia. Jak masz na imię, góralu? Powiedz mi, powiedz mi.
Mam na imię Stefan, mieszkam na Podhalu. Będę ciepło dawał ci. Ciepło dawał ci.
O, jak pięknie
Ciepło dawał ci.
ciepło dajesz mi noce i dni.
Na razie za darmo, ale kiedyś mam nadzieję za to zapłacisz mi.
Dajesz. Jestem chodzącym futrem. Jeszcze szalik załóż mi.
Zapłacisz. A?
Jak ciepło, ciepło mi.
Każdy szalik kiedyś się kończy, ale nasza znajomość zaczyna. Mogę ogrzać ciebie, mogę ogrzać twoją żonę pingwina. Niech to się już nie kończy tak jak szalik, który ciebie odziałem.
Ten szalik nas połączy, niech on się nie kończy dziś.
Ogrzeję cię mym ciałem.
Tego chciałem, tego chciałem.
Ogrzeję cię mym ciałem.
Tego chciałem, tego chciałem.
dziś.
Specjalnie dla ciebie korzuch ten ubrałem.
Teraz może troszkę się rozebrałem.
Daj spokój, przecież przed chwilą się ogrzałem.
Wiem, ale e, to są dwa sposoby. E, dziękuję ci bardzo. Zamieszkam tu z tobą na tym. Nigdy nie wiedziałem, że Nowy Targ tak wiele zmieni w moim życiu. A jednak.
Żona jest zamrożona, jak ją odmrozimy za dwadzieścia lat, też będzie okej.
Wiem, wiem, wiem. Nie, nie, nie. I będzie dalej młoda.